Siema, to Bomba. No i dzisiaj taki króciutki filmik bardzo, bo top 5 pelerynek Optifine. Polecam sobie obczaić, mi się bardzo pelerynki na przykład podobają. No i co? Losowanie na premkę będzie, jak tu będzie 40 lajków. Zrobimy losowanie na premkę na 40 lajków. Macie na to 24 godziny. Jeżeli się nie uda, no to trudno. A jeżeli się uda, no to rozlosuję premkę. Taki króciutki odcinek, to myśl pelerynek. Mam nadzieję, że się wszystkie spodobały i jakieś sobie użyjecie. No i co, siema. Aha, no i jeszcze, zapomniałem. Zapraszam was do mojego Discorda, tam są wszystkie teksturpaki, informacje o nowych filmach i inne najważniejsze rzeczy.